Zobaczymy. Trzecia misja, potem może jeszcze zdążę skastować w sumie. Czas pokażę. Tak, będę tryhardować, żeby szybko przejść misję.
Wielki wodzu, intruzi przybi...
Dobra, go go, wielki wodzu. A, to jest tego rodzaju misja. Dobra, to misja i kampania, myślę.
Odpowiedzialność nie
Chociaż tutaj będzie taniec szamana, coś czuję.
Odnajdę
Odesłać tych innowierców do otchłani!
Padaka Gaming.
Szukam drogi do wybawienia.
Co to jest? Aha, to jest licznik, tak?
Prowadzi nas proroctwo.
Tales Overrun.
Pola siłowe. Musimy użyć mignięcia, aby je ominąć.
Mignięcia.
Niosę mądrość w czasach chaosu. To ciało fotonowe mnie odkryje.
Misja i kampania. Znaczy misja i cast chciałem powiedzieć.
Ale jeśli osłoni nas pancerzem otchłani, będziemy chronieni przed atakiem.
Ej, co jest? Co te kanony mi tak wklepały, że tak powiem? Ej, no Stalkera straciłem, halo.
Drogi do wybawienia.
Tak ma być?
Wypełnię swoje powołanie.
Bo ja czuję, że to, to źle się stało.
Dalej w tę stronę nie pójdziemy. Urządzenie zamykające to przejście musi być za bazą Taldarimów.
Za pięćset?
Nieśmiertelny. Jedno uderzenie cienia powinno go wyeliminować.
Aha, Zeratul nie może walić w takie cele, okej.
Niosę mądrość w czasach chaosu.
Okej, okej, okej. Mamy mignięcie, zniknięcie i w ogóle walnięcie. A to mnie też leczy? Nie, to mi chyba daje tylko tarczę.
Taldarimowie rozstawili działa przeciwlotnicze na murach świątyni. Zniszcz je, Zeratulu, a będę mogła zapewnić ci wsparcie.
No, łatwo powiedzieć. Ej, to się szybko regeneruje? Oho, tak nie do końca.
Szukam drogi do wybawienia.
Ja się tu chyba powinienem bardzo streszczać, mam wrażenie.
Niosę mądrość w czasach. Niosę mądrość w czasach chaosu.
Możliwe, że mam mało czasu.
Doskonale. Wysyłam wsparcie w twoją stronę.
Doskonale. W sensie misję i, i, i cast jeszcze zrobić. Jeden fajny meczyk był. Do skomentowania.
Szukam drogi do wybawienia.
Szkoda, że Warprisma mi nie dadzą, no ale trudno. Zrobimy save'a, skoro tak wybornie idzie.
Prowadzi nas proroctwo. Chwała hybryda. Moje uderzenie cienia cię zniszczy. Potworze.
Ej, co jest? Aha, to super było.
Niosę mądrość.
<laughs> Moje uderzenie cienia cię zniszczy, potem po prostu wziął i się przewrócił. Brawo. Brawo do tego Zeratula z wąsem. Czy ona ma detekcję? Pierwsze pytanko, ta hybryda.
W dobrym momencie zapisane, wyczute. No nie, ona nie ma detekcji.
Hybryda. Moje uderzenie cienia cię zniszczy.
Czyli...
Potworze. Chwała Daelamom.
No udało się w sumie, udało się. <laughs> Zrobiłem, co trzeba było zrobić. I się wywrócił. To może nie być tak szybka misja. <clears throat> Dobrze, dobrze, dobrze. Spokojnie.
Prowadzi nas proroctwo.
Mikruję, mikruję.
Hybryda. Moje uderzenie cienia cię zniszczy. Potworze.
No i potwór mnie pokonał.
Odpowiedzialność mnie przygniata.
Co my tu mamy jeszcze?
Wypełnię swoje powołanie. Całkowicie posłuszny. Niosę mądrość.
To działa też na powietrzne? A nie, tylko naziemne.
Wyczuwam obserwatora nad nami.
Dobrze, dobrze.
Odkryje moją obecność. Musimy go ominąć. Chwała Daelamom.
Pa, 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 pa.
Niosę mądrość. Szukam drogi do wybawienia.
Oho. Oj.
Odnajdę sposób.
Jak ja to mam szybko rozwalić? Ja czuję, że już za dużo czasu straciłem na te takie czajenie się. Pewnie trzeba biec na pełnej prędkości, a nie takie tam kanapeczki.
Era zapomnienia. A wiele pytań.
Co, co to za warpiny są? Halo. Oho. Eee, chyba nie tak miało być. <laughs> Chyba nie tak miało być. Dobra tam. <laughs> Wszyscy naraz, wszyscy. <laughs> Jezu, nie. Dobra, sorry, amatorka się odbyła. Chyba mnie wykryli. Nie no, jednego stalkera do tej pory straciłem i chyba to jest akceptowalna strata. Trochę też Zeratul jest obity.
Wyczuwam obserwatora nad nami. Odkryje moją obecność. Musimy go ominąć.
Zostanie przywrócony.
Niosę mądrość.
Jak ja mam rozwalić tutaj szybko i dobrze to? Coś tego szybciej się zrobić w zasadzie nie da. Oho, to niezły blink był.
Niosę mądrość w czasach chaosu. Jesteś. Szukam drogi do wybawienia.
Dobra, ups.
Zwracasz się do mnie?
To to jest ta hybryda.
Szukam drogi do wybawienia. Wyraź swą. Zwracasz się do mnie? Odnajdę sposób.
Oj.
Chwała Taelama.
Czemu idą w dół? Halo.
Niosę mądrość w czasach chaosu.
Jakoś wężykiem, wężykiem.
Szukam drogi do wybawienia. Jestem jądrem. Przed tobą powinny znajdować się kolejne działa Taldarimów. Szukam drogi. Zwracasz się do mnie?
Wzięła Taldarimów.
Mogą przejść dalej. Szukam drogi do wybawienia. Niosę mądrość w czasach
Dobra. Jeszcze żyje.
chaosu.
Może nie tak średnio. Ej, ja tutaj to nie ma tych dział właśnie. O mój Boże, ja tu się chyba powinienem czymś zająć.
Z niszy widać centralne pomieszczenie.
Sekabak kropka p l, dzięki za suba Twitch Prime, pozdro, dzięki za wsparcie kanału.
To tam musi ukrywać się Mala.
Coś, coś chyba źle zrobiłem. No, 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 no. <laughs> Za bardzo. Poszedłem, za bardzo mnie zniosło. We Wrocławiu coś ten? O mój Boże. No dobra. Storm Speaker, siema, siema, witam mocno. Idźmy tutaj najpierw to działo.
Szukam drogi do wybawienia.
Co tu się dzieje? Dobra, jakieś kanony, jakieś skauty, tak? No i teraz normalnie sobie używamy... Dobrze, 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 dobrze. A ty mogę też atakować budynki, no tak.
Niosę mądrość w czasach chaosu.
Tym mocniejszym walnięciem. Tutaj Warp Prism.
Widzę, że zniszczyłeś kolejne działo. Doskonale. Wsparcie jest w drodze.
No żywiej, żywiej, żywiej.
Twoje myśli są ja.
Może jak mam mało czasu, sześć minut, nie? Jakby coś było nie tak.
Nasza moc jest po to? Niosę mądrość w czasach chaosu.
Połowa mapy, na początku miałem piętnaście minut, to coś, coś za wolno chyba.
Z niszy widać centralne pomieszczenie. To tam musi ukryć.
A, teraz jednak mam iść w tę lewą stronę, tak?
Szukam drogi do wybawienia. Nasz duch jest niezłomny.
Ej, co, ja mu feedbacka walnąłem i nic? Czy to był drugi High Templar? <laughs> Którego nie widziałem.
Niosę mądrość w czasach chaosu.
To nie wiem, coś, coś chyba przeoczyłem. Ja tu nie zginąłem?
Szukam drogi do wybawienia.
Aha. <laughs> No zginąłem. Jak ja to miałem? Czekaj chwilę, no mam zrobić bardziej... No dobra, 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 rozłożyć obrażenia na pewno, ale... Tak żeby bez strat to chyba się nie da.
Twoje myśli są jasne.
A, faktycznie ich jest dwóch, no.
Niosę mądrość. Szukam. Moje zadanie.
Dobra, dobra.
Szukam drogi do wybawienia. Zwracasz się do
Jak to szybko zrobić?
Odpowiedzialność mnie przygniata.
Trochę za późno użyłem tego shielda całego.
Wśród przeciwności. Znów.
Oddamy życie za naszego pana!
Niosę mądrość. Znów jesteśmy skupieni. Szukam drogi do Przezwyciężyć. Znów nasza.
Ile tych High Templarów? Przecież tego stormować nie mogę.
Znów jesteśmy skupieni.
Aha, może to Archona mam zrobić dla odmiany.
Odpowiedzialność mnie przygniata.
Nie ma tu obserwera, mam nadzieję.
Arudin Rashagal.
Nie! No co jest? Co mi się nie kliknęło, jak się miało kliknąć? Halo. No nie, no nie wiem, nie wiem, coś, coś źle było. Okej, najpierw lewym, potem prawym, będzie łatwiej zapamiętać.
Nasza moc jest po to, by służyć. Szukam drogi. Niosę mądrość. Zwracasz się do mnie?
Unicestwić ich!
Wykorzystaj moją potrzebę. Niosę mądrość w czasach chaosu. Jestem. Odpowiedzialność mnie przygniata. Szukam drogi do wybawienia.
No cztery minuty, mało chyba.
Wypełnię swoje powołanie.
U.
To już ostatnie działa Taldarimów. Nie wolno nam się... Zwracasz się do mnie?
Co? Jaki karier? Czemu tu jest karier? Mam czym go chlasnąć? Chyba nie. Oho, czemu on odpalił interceptory? Za wolno jest chyba.
Niosę mądrość w czasach chaosu.
Działa cząsteczkowe zostały zniszczone.
A, tutaj.
Wysyłam ci ostatnie z dostępnych oddziałów.
Dobra, kariera raczej olewamy.
Walczcie z honorem, pobratymcy.
Protosi z honorem. Podziękuję.
Niosę, szukam drogi do... Szukam drogi do wybawienia. Prowadzi na...
Jeszcze ta łajza tu przyszła. Ej, no jak ja mam to? Ej, no... Blink się nie użył, okej, pozdrawiam. Co tu się dzieje? Plugawy Joe, dzięki za suba również. Siema, siema. I Król Kruka, dzięki wielkie, pozdro. Doskonale, wasze zdrówko. To jest jakieś dziwne. Dobra, będziemy ich kajtować chyba po prostu. To jest ten, co tyle dymy. A nie, to jest taki zwykły kolos. E, to żaden ko- Aha, właśnie straciłem High Templara. <laughs> Za nic. Taktyczna strata High Templara. Okej, okej, sekundka. Momencik.
Chwała Daelamu.
Moje zadanie. Usługam bez.
Niosę mądrość.
Ej, no jak ja to mam... Nie no, a, no tak, bo jak ich zwabiłem, to ten, to nie było... Yy, no, detekcji nie mają. Dobra, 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 dobra. Łatwe, łatwe, proste, proste. Banał. I te tarcze muszę użyć z Zeratulem. W ogóle mało H P nim mam.
Moje z...
Szukam drogi do wybawienia.
No nie, łatwo.
Niosę mądrość czasach.
Trochę mi to zajęło.
Szukam drogi do wybawienia.
Coś mi tu wyglądało, jakby walnęło. Ale nie, nie, nie. Dobra, zapisujemy, lecimy dalej. Dwa migłówki mamy za każdym razem.
Przepływa tutaj wielka moc. Zupełnie jakby świątynia miała połączenie z samą otchłanią.
Czy oni będą mnie force fieldować? A w ogóle nie będą mnie force fieldować.
Nareszcie zapędziliśmy was w róg, Nerasimowie. Taldarimowie, prawdziwy Bóg domaga się ich śmierci. Nie zawiedźcie go!
Uf, uf, uf. Ej, to jak się więcej dzieje, to lepiej mi idzie, mam wrażenie, niż jak muszę pomyśleć. Mogę myśleć, muszę klikać. Ej, dobra, chyba czasowo też się zdąży. No i łatwo. Aha, ja to też mam... Dobra, dobra, dobra. O!
Stawcie czoła powiernnikowi gniewu mrocznego Boga!
Okej, tu widzę, że chyba trzeba mikrować. pięćdziesiąt sekund, a? E, to ile to ma... Co? Halo, co jest? Czemu ja damage'a nie robię? Tylko uderzenie Zeratulają może? Dojechać? Okej, tu mam. To, to trochę może jednak być mało czasu. Ej no, panie! Co pan zaprojektował? Z, za, za skandal? No przecież nie da się, no nie da się. Nie, no panie. <laughs> Łajzy najgorsze zrobiły tę komisję. Iriti to siema, siema, witam mocno. Wiernik Mrocznego Boga jest kotem. Jaki skandal jeszcze. Dobra, zrobię to, bo raczej był wystarczająco duży tutaj bufor czasowy. I te wszystkie jednostki nie mają znaczenia, tylko Zeratul, jak się okazuje.
Stawcie czoła powiernnikowi gniewu mrocznego Boga!
Szukam drogi do
O, chyba spokojnie damy radę.
Niosę
<laughs> Spokojnie, i tak wszystko na ostatnie, wiecie. Ja mogę go zwykłym atakiem ciachnąć? O, zwykłym też go mogę Zeratula atakiem pocisnąć. No co jest? Jak to? Co było nie tak? Halo, już go <laughs> ubiłem. No to co, jeszcze miałem tę świątynię dokończyć? No, koledzy.
No nie, no nie mówcie, że coś jeszcze szybciej miałem zrobić, bez jaj. Jeszcze świątynię muszę dokończyć. Dobra, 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 rozumiem, zrobię. <laughs> Najpierw świątynię. Archona łatwo straciłem.
Stawcie czoła powiernikowi gniewu mrocznego Boga!
Jesteśmy sk- Prowadzi nas proroctwo.
A teraz nie mogę świątyni atakować, taka ciekawostka. Blisko, blisko trochę, ale wyliczone jednak. Faktycznie muszę jeszcze świątynię dokończyć. <laughs> siedem, sześć. Ach, not even close. <laughs> Dobra, łatwe, łatwe. I trzy kariery teraz powinny być.
Gotowe. Taldarimowie zostali pozbawieni łączności z Amonem.
Coś się dzieje. Wykrywam potężne fluktuacje energii otchłani.
Zeratulu, ogniwo przyniesie wam nadzieję.
Siema I Z.
Tasadar. Czy...
To na pewno jest to Sadar. Dobra, rura! Aha. Oj, nie jest dobrze. A tych to powinienem ubić.
Udało mi się dostać do środka razem z moimi wojownikami i odpieramy atak Taldarimów.
Jestem przekonany.
Chodź do nas!
Poczekamy chwilę.
Szybko!
Jestem w drodze.
Ile tego jest, ty? No tu nie powinienem walczyć. <laughs> Tu na pewno nie.
Łuk się zawalił. Muszę znaleźć inne przejście i to prędko.
Porzućcie swoją bezsensowną krucjatę i nie przedłużajcie tej pełnej cierpienia egzystencji. Poddajcie się, a dam wam wolność.
Aha, tutaj nie ma detekcji, dobra.
Prowadzi nas proroctwo.
To już ten moment, kiedy już nie mamy mieć chyba
Chwała Taelamu.
stalkerów.
Dzięki bogom Przejście jest otwarte. Talis, zbliżam się do was.
Aha, aha, aha. E! Blisko, blisko, daleko, daleko, <laughs> blisko, blisko.
Chwała Taelamom.
Nie?
Odnajdę sposób.
O, mięciutko będzie. O, no albo i nie. <laughs> Dobra, no, przecież... Dobra, no widzę, że nie poszło. Ale mam nadzieję, że będzie od tego momentu, jak zaczynam uciekać. Już, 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 już. Ciekawe, czy na koniec nawalną jakiegoś w potylicę wychowawczego. Siema, Tchórzek. Dzięki za suba, witamy.
Udało mi się dostać do środka razem z moimi wojownikami i odpieramy atak Taldarimów. Chodź do nas! Szybko!
Jestem w drodze.
Nie wiem, czy ma sens czekać nawet na tych naszych wariatów.
Prowadzi nas proroctwo.
Dobra, biegnę, to co nam szkodzi.
Całkowicie. Łuk się zawalił. Muszę znaleźć inne przejście i to prędko.
Już mam samego Zeratula, no właśnie.
Porzućcie swoją bezsensowną krucjatę i nie przedłużajcie tej pełnej cierpienia egzystencji. Poddajcie się, a dam wam wolność.
Ja nie powinienem mieć jakiejś regeneracji? Może to trzeba chwilę poczekać? A zapiszę sobie, ja sobie nie zapiszę.
Chwała Taelamom.
Aha, ja nie, nie ubijam tym jednym, dobrze.
Dzięki Bogom przejście jest otwarte.
Super, bajka.
Talis, zbliżam się do was.
Spiesz się, Zeratulu!
Oho.
Wykrywam już twój sygnał.
O, dobrze, dobrze.
Nie ma czasu, Zeratulu. Uciekaj! Ja zajmę się Taldarimami.
Musi istnieć jakieś inne wyjście.
O, super, łatwo. Ej, to, to było dziwnie łatwe w sumie.
Natychmiast uciekaj. I niech nasz hierarcha dowie się, co się tu dziś stało.
Jak ta minuta pięćdziesiąt mi została, to... To to było łatwe.
Talis, nasz lud nigdy nie odwdzięczy ci się za to, co dla nas uczyniłaś.
Za Aiur!
A, Juri, uciekamy? Pajęczy zmysł. Dobra. No całkiem szybka misja wyszła. Good, good. Chodzi o to, że przy przeskoku skaczesz na brzeg i czekasz, aż się odnowi blink, jest jeszcze łatwiej, dlatego że masz tyle czasu.
Chyba wiem, co masz na myśli, o. Hmm, no nie wiem, no tak zrobiłem po swojemu, tak też bez specjalnego kombinowania. Ale tak, tutaj ucieczkę myślę, że powinien zdecydowanie, chociaż no może trochę jakoś utrudnić, bo była... Chociaż no też miałem mało H P, jak uciekłem w sumie, ale no po prostu czasowo się wydawało, jakby było jeszcze za, za dużo czasu dostępnego. Siema, Mat. Dobra, dobra.